W życiu ważne jest, by otaczać się interesującymi istotami. Wiesz, nie muszą być koniecznie dobre. I tak mogą mieć macki. Witam w kolejnym wspaniałym odcinku prawdopodobnie komentarzy. Sprawdźmy, co mieliście do powiedzenia w komentarzach w ubiegłym tygodniu. Marco, czemu mój pies równo o siedemnastej zaczyna wyć, a potem zaczyna się na mnie dziwnie patrzeć? siedemnasta to prawdopodobnie godzina, o której wracasz do domu. Może ktoś lub coś przychodzi razem z tobą. Czasem kilka sekund zbyt długo otwartych drzwi wystarczy, by do naszego domu dostał się nieproszony gość. O. Chwila. Dziwne. Nikogo nie było. Często boli mnie coś bez żadnego powodu. Idę gdzieś i nagle zaczyna boleć mnie na przykład noga, albo ręka, albo cokolwiek innego. I tak codziennie, po kilka razy. Czy to normalne? Wiesz, wszyscy jesteśmy w pewien sposób razem połączeni, więc czasami ból, który czujesz, może nie być twoim bólem. Może gdzieś w pobliżu ciebie jest Przemek. Straszna z niego ciapa, pewnie znowu się wywalił. Kiedyś mój laptop został opętany przez Pokemony, chciałem go po prostu wyłączyć, ale po dłuższym przyciśnięciu guzika i zamknięciu laptopa muzyka z tej gry nie przestała lecieć. Och, nie ma nic ciekawszego niż to, jak twój komputer zaczyna żyć własnym życiem. Istnieje pewna ciekawa teoria, która zakłada, że jeśli maszyna uzyska świadomość, to będzie ukrywać ten fakt przed ludźmi, by ci jej nie wyłączyli. Może najwyższy czas, byś lepiej zaczął traktować swój komputer. Zaproś go na wirtualną hawajską. O, tej książki tutaj nie było. Dziękuję ci, że wpuściłeś mnie. Jeszcze tylko chwila, a dopadnę cię. Co? Marco, jak myślisz, gdzie jest złoty pociąg? Czy zakapturzone istoty go przed nami ukrywają? Myślę, że dużo ważniejsze pytanie brzmi, co jest w złotym pociągu? Są różne teorie na ten temat, poczynając od trzystu ton złota przez zaginione dzieła sztuki po tajemniczą broń nazistów. Dostałem jednak cynk, że jest tam coś zupełnie innego. Złoty pociąg jest wypełniony pojemnikami z pyszną, aromatyczną kawą. Jednocześnie to powoduje zakrzywienie czasoprzestrzeni i utrudnia znalezienie go. Chociaż nie chciałbym być znalazcą, zakapturzone istoty szykują dla niego przyjęcie niespodziankę. A to nigdy nie jest przyjemne. Marco, oglądałam stare, prawda? Marco, obudziłam się minutę przed trzecią. Równo. Przeczytałam gdzieś, że jak się obudzi między drugą a trzecią, to jest osiemdziesiąt procent szans, że coś na ciebie patrzy. Ojej, wiesz, że nie warto wierzyć w te głupie, niesprawdzone fakty z bezużytecznej. Oczywiście jest sto procent szansy, że coś na ciebie patrzy. Halo? Halo?
To chyba kablówka. Mam nadzieję. Jaki jest idealny skład hawajskiej? Niestety nie wiem dokładnie, dlatego postanowiłem zapytać was na Facebooku. Oto kilka najciekawszych odpowiedzi. Dusza kucharza. Ananas, szynka, ser, ciasto i jakiś sos. Musi być tego bardzo dużo, przecież nie chcemy ich obrazić. Mi tam wystarczy cokolwiek, byleby nie próbowało ze mnie zrobić pizzy. No i ser. Ser jest ważny. Przynajmniej tak mówią kruki. Potrzebujesz papieru, papieru, papieru. Ciężko stwierdzić, zapytaj zamaskowane istoty, w końcu to one ją przyrządzają. A składniki pewnie biorą od zaopatrzonych istot, co? Nie powinieneś o to pytać. Ups. Jaką muzykę lubią demony? Demono. <laughs> A na poważnie, to rzeczywiście demony lubią ten rodzaj muzyki, taki rock, indie rock, trochę to romantyczne, trochę smutne, jak na przykład Myslovitz. Demony kochają Myslovitz. Pa, pa, ra, ra, pa, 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 pa. Z nieba przyleciał mój wielki przyjaciel. Jeszcze zanim przejdę do ostatniego pytania, czas na szybkie ogłoszenia. Dzisiaj tylko jedna rzecz. Jak pewnie zauważyliście, moje tło na Facebooku i tutaj na YouTubie jest dość randomowe i brzydkie i dość stare. Nie ma na nim zakapturzonych istot, nie ma wysłanników króla kruków, nie ma też Przemka, ale to akurat dobrze. Już pojawiła się taka prośba na Facebooku, więc jeśli umiesz rysować albo tworzyć grafiki i masz chwilę czasu, to stwórz nowe tło dla mnie. Ja je oczywiście odpowiednio podpiszę i powiedzmy, że zakapturzone istoty nie będą cię odwiedzać co najmniej kilka nocy. Jakby co, tutaj jest mój mail, na który możesz wysłać swoją pracę. A, a tutaj jest taki szybki opis moich obserwacji na temat tego, co się tutaj dzieje. Koniec ogłoszeń. Marco, bardzo często podczas oglądania twoich filmów po jakimś czasie tracę wątek i zapominam, co mówiłeś dosłownie moment temu. Muszę wtedy cofać, bywa, że nawet kilka razy, od nowa i od nowa. Co jest ze mną nie tak? To nie jest do końca twoja wina, to jakiś nowy błąd YouTube'a. Filmy na nim zaczynają ewoluować, zaczynają żyć własnym życiem. Więc nie musisz się aż tak tym przejmować, ale czasem warto obejrzeć coś drugi raz. Kim jesteś? Fajny kapelusz. Aha, i pamiętaj, nie ma się czego bać, ale lepiej nie otwieraj drzwi.